Cześć, dodałem właśnie posta, w którym opowiedzieliśmy trochę o tym, co możemy tym razem zrobić tutaj dobrego i w czym wy możecie nam pomóc, dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Chodzi o zrzutkę, która tutaj pomoże w wybudowaniu klas, po to, żeby dzieci nie były obrzezane, więc jest to naprawdę, naprawdę ważna inicjatywa. Siostra Ala ma urodziny, zróbcie to <laughs> nawet chociażby dla niej na prezent. No, więc zapraszam do zerkania. Popatrzcie, jakie kochane są tutaj te dzieciaki.
That's so pretty. Pretty, right?
Warto pomóc. Ej, wyglądam w ogóle tragicznie, ale muszę się do was odezwać, bo zatrzymaliśmy się właśnie w KFC, dlatego że wracamy z tego plemienia Samburu, o którym wam wcześniej mówiłem. <laughs> I przez 2 godziny nie miałem zasięgu w ogóle. W ogóle jakby nie sprawdzałem nic, udostępniłem zrzutkę i tyle, koniec. I teraz wchodzę, patrzę, a tu 30 tysięcy. Jak mi to Michał powiedział, mówię: what? Co tu się dzieje? Ja, ale fajnie. Fajnie, fajnie. Możemy już tam wracać od razu i budować klasę. <laughs> My kupowaliśmy jeszcze tyle rzeczy dla wszystkich dzieciaków z mojej rodziny. Stwierdziłem, że odwiedzę ich jeszcze raz.
Linie Marcin, Michał, Lexy są teraz właśnie w Lare. Dodają cały czas relacje na swój Instagram. Totalnie wzruszające i łapiące za serce, ale robią również zbiórkę. Tym razem na
Pewnie oglądacie relację Marcina Dubiela i Lexy z Kenii, bo jest to niesamowita relacja i naprawdę super akcja. Ale jeszcze przypominam, dokładam naszą cegiełkę, że organizowaliśmy
Idziemy spać, ale zerknęliśmy jeszcze na zrzutkę i właśnie pykło 82 tysiące złotych, więc dziękujemy. Przed chwilą widziałem właśnie, że Paweł z Mobzilli wrzucił jeszcze 5 tysięcy. No i przede wszystkim pamiętajcie, że te 100 tysięcy, które tutaj są celem, to jest początek, a nie koniec, dlatego że wszystkie pieniądze, które będą ponad to, zostaną w odpowiedni sposób rozgospodarowane. Siostra Ala ma tutaj wiele potrzeb, ponieważ tutaj jest no, morze potrzeb różnych. Między innymi wyposażenie też ośrodka, który budowaliśmy, który został wybudowany z pieniędzy, które zbieraliśmy 2 lata temu, więc no, dziękujemy raz jeszcze i słyszymy się jutro.